Dzień dobry, witam serdecznie. Konrad Błaszak znowu z tej strony, a dzisiaj ze mną będzie ten oto, obniżę trochę jasność, zbyt jasny ekran, teraz ciemno. Ale chyba wiecie, co to jest ten oto luj, czyli Sony Xperia dziesięć pięć, dziesięć Mark pięć, dziesięć V, jak ktoś woli. To jest piąta odsłona dziesiątki od Sony, czyli średniak za około dwa tysiące, nieco ponad dwa tysiące. I ja postaram się Wam powiedzieć, czy ten średniak jest wart tych pieniędzy i czy Sony wyciągnęło wnioski z poprzednich, bo już jest piąta edycja, więc były poprzednie. I czy wyciągnęło wnioski z poprzednich mm, smartfonów tej serii. Oglądajcie. Standardowo zacznijmy od wykonania i tu jest tak sobie bym powiedział, żeby być jak najbardziej szczerym. Z przodu mamy oczywiście szkło, to jest Gorilla Glass Victus, więc fajnie, ale ramka, a także plecki są z tworzywa, są plastikowe po prostu. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. Telefon jest bardzo lekki, sto pięćdziesiąt dziewięć gramów to jest naprawdę wow, cholernie lekkie urządzenie i pod tym względem jak ktoś nie lubi mieć czegoś ciężkiego w kieszeni, <laughs> Jezus Maria, to ten telefon będzie świetnym wyborem. Z drugiej strony, no mi się jeszcze nie zdarzyło go jakoś upuścić, ale zakładam, że bez etui to ten plastik będzie znosił bardzo słabo te upadki i, i po kilku miesiącach albo po takich dwóch latach typowych ten telefon może wyglądać bez etui zauważalnie gorzej, a szkoda, bo teraz jest naprawdę ładniutki. Te proporcje oczywiście są dwadzieścia jeden na dziewięć ekranu, więc albo lubicie, albo nie lubicie, zaraz do tego przejdziemy. Co ważne w tej obudowie, tutaj mamy wodoszczelność I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt pięć, więc to jest super, bo na tej średniej półce nie zawsze to jest, a to jest naprawdę super rozwiązanie, że możemy się z nim kąpać, wchodzić do jeziora, do strumieni, zalać go trochę, umyć i nie powinno się z nim nic stać. Oczywiście nie polecam. Ja z tym tego nie testowałem, nie robiłem, no ale teoretycznie możecie to zrobić. Jeśli chodzi o ten punkt, to też dodam. Tu jest pudełeczko, jak widzicie, bardzo cieniutkie, bardzo skromniutkie i tak naprawdę tam nic nie ma. Tam nic nie ma. Nie ma kabelka, nie ma, nie ma ładowareczki, to się możecie domyślić po, po tym. Jest tylko papierologia, papierologia, ogrom papierologii, więc troszkę szkoda. Właśnie, nie powiedziałem jeszcze dość wyraźnie o, o chyba najlepszej e, zalecie, albo jednej z lepszych zalet tego telefonu, poręczność. Patrzcie, Jezus Maria, jak to dobrze leży w ręce. To jest tak leciutkie, tak poręczne, tak fajne. Ten ekran oczywiście jest długi, więc tutaj dosięgnąć to jest naprawdę... E, możecie tak zrobić, ale dosięgnąć tu, jak coś chcecie kliknąć, no to to jest ogromny wyczyn, ale telefon jest tak poręczny i tak dobrze leży w ręce i tak leciutki przy tym, że korzystało pod tym względem, zachwycony jestem jak nic, bo korzystało mi się z niego świetnie. On nie sprawia problemów, plus ten ekran, no to jest kinowy, więc możecie go lubić, możecie nie, ale jak macie filmy dwadzieścia jeden na dziewięć, to będzie super to sztos wyglądać. Więc to jest duża zaleta Sony. I pytanie, czy cenicie sobie bardzo poręczność yy, ponad inne rzeczy? To sami musicie sobie odpowiedzieć. Przechodząc dalej, mamy tutaj bardzo fajny ekran, który jest ekranem O L E D owym, miliard kolorów, H D R, sześć przecinek jeden cala, tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące pięćset dwadzieścia, dwadzieścia jeden na dziewięć ratio. Wow, yy, wygląda to naprawdę fajnie, kolory, kąty widzenia są naprawdę spoko, tutaj się nie przyczepię. Minusem jest to, że tu jest sześćdziesiąt herców i sześćdziesiąt herców w dzisiejszych czasach to jest dość mało, a i do tego przejdziemy jeszcze za chwilę, bo mianowicie kluczowa jest tutaj wydajność i tutaj jest plus i minus. I już tłumaczę, o co chodzi. Z jednej strony to jest telefon, który pracuje na Snapdragonie sześć dziewięć pięć pięć G, więc ma pięć G, plus sześć giga ramu. Z jednej strony to jest wystarczająca wartość do normalnej pracy i tak, tutaj nie jest tak, że ten telefon jakoś tam muli specjalnie czy coś, to jest spoko. Z drugiej strony to jest stary procesor. Poprzednik też miał ten sam procesor, więc nie za bardzo widzę pod tym względem konieczności zmiany, ponieważ mocy jest tyle samo, wydajności jest tyle samo. I z jednej strony, tak jak wspomniałem, to jest wystarczająca wydajność do norma-, normalnych zadań, do normalnej pracy i na co dzień była wystarczająca w zupełności. Telefon nie przycinał, ma fajną kulturę pracy, bez wątpienia. Z drugiej jednak strony, nie wiem, ale odczuwałem po tym telefonie, że trochę tej mocy mi brakuje. Że niby się nie przycinało nic, ale jak sobie coś tam włączałem, no teraz mam włączoną sieć do testów, nie? Ale włączałem sobie coś i włączałem kilka aplikacji, to czułem, że te aplikacje chwili potrzebują. Może one się nie zacinają, ale one chwilę muszą pomyśleć, jak się przełączy między jedną a drugą. I to jest dość spory minus dla wielu osób, bo ten telefon nie jest taką, wiecie, błyskawicą, nie jest taki wow, szybko wszystko śmiga. I może powiedzieć, no to jest telefon za dwa tysiące. No dobra, ale są telefony za dwa tysiące, które po prostu mają tą wydajność zauważalnie większą, mają więcej ramu, mają lepsze procesory.
I wydaje mi się, że tutaj by się przydało taka ósemka, trochę nowszy procesor i ten telefon miałby dużego boosta, dużo by zyskał na takiej, na takiej zmianie. Nie jest źle, bo od razu powtórzę jeszcze raz, nie jest źle i telefon na co dzień jest całkiem przyjemny w korzystaniu, nie, kultura pracy spoko, nie zacina się mi, ale miałem wrażenie, że wszystko jest takie wolniejsze, takie spowolnione trochę. Gdyby to było dziewięćdziesiąt herców, może by to wtedy zabiło to uczucie, byłby wszystko szybciej, animacje i może bym miał uczucie, że jednak to działa płynniej, ale na tą chwilę tak nie jest. Osobnym punktem, który zasługuje akurat w tym wypadku na ogromną, ogromną pochwałę, chociaż będzie łyżka dziegciu w tej beczce miodu, jak to ładnie by powiedzieć, poetycko tak, jest bateria. pięć tysięcy, więc co to jest pięć tysięcy? No to jest taki, wiecie, standardzik, to jest... Pff, co to jest? No, co to jest pięć tysięcy? Otóż to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o ten zestaw. To jest telefon, który ma bardzo fajne wyniki. Ma bardzo fajnie. Taki jeden dzień to jest wow, bez problemu. Dwa dni też lekko. Często jak nie jesteście go katować, to osiągniecie i lepsze wyniki. Ja sobie lubię zobaczyć na batery test G S M Areny, bo to jest taki dość fajne, mm, fajne źródło, jak wypadają różne telefony w ich testach. I na pierwszych trzech miejscach są takie typowe pancerniaki, co mają ogromne baterie. Potem Realme sześć jeden, sto osiemdziesiąt sześć godzin. I na piątym miejscu Xperia dziesięć pięć, sto siedemdziesiąt pięć godzin, Xperia dziesięć cztery, sto sześćdziesiąt trzy godziny. Mogę Wam powiedzieć, że to są ogromne, znaczy ogromne, to są świetne wyniki i telefon naprawdę działa bardzo długo. Minusem jest to, że telefon nie ma szybkiego ładowania, to się ładuje z dwie godziny i to troszkę boli. To troszkę boli, bo gdyby tutaj dać takie sześćdziesiąt watów i to by się ładowało, wiecie, w te pół godzinki plus minus, to by był sztos. To naprawdę byłby po prostu sztosik jak nic, a tak to jest no troszkę, troszkę tak sobie. Ten element zdecydowanie do poprawy, ale wydajność baterii super. I kolejnym ważnym elementem jest aparat. Jak wiecie, Sony jest liderem, jeśli chodzi o matrycę, więc ten telefon powinien być sztosem, sztosem kabanosem, jak to mówią, <laughs> hehe. No ale jest tak sobie. A czemu jest tak sobie? A mianowicie ten telefon potrafi zrobić całkiem przyzwoite zdjęcia. O, tu patrzcie, jaka bestia złapana. Kurczę, by was zeżarła, jakby chciała. E, całkiem przyzwoite zdjęcia potrafi zrobić, jeżeli są dobre warunki. Ja Wam wrzucę te zdjęcia, więc teraz tak po prostu przeglądam, ale potrafi też zrobić takie całkiem słabiutkie zdjęcia. Ten aparat moim zdaniem jest mocno e, nierówny, ponieważ w dobrych warunkach potrafi naprawdę pokazać, że to jest, to nie, nie nazwę go, że to jest jakiś tam sztosiwo aparat, że to jest jakieś nie wiadomo co. To jest przyzwoity aparat, który zrobi całkiem ładne zdjęcie i tyle. W gorszych warunkach to jest aparat, który byłby całkiem przyzwoity, gdyby kosztował połowę mniej.
Ale za dwa tysiące ponad, no ten aparat moim zdaniem daje sobie radę średnio. Jakby coś, tu mamy czterdzieści osiem megapikseli główną matrycę ze światłem jeden osiem i potem mamy telefoto i ultra wide, szerokokątny, super szerokokątny, przepraszam, po osiem megapikseli każdy. Z przodu również mamy ósemkę. No i powiem szczerze, że na Sony liczyłem trochę więcej, ale wiem, że Sony w tych średniakach już od jakiegoś czasu daje sobie radę tak średnio. Zobaczcie zdjęcia, sami ocencie, jeżeli szukacie smartfonu fotograficznego, to to nie będzie to. Mówiąc szczerze, mam bardzo mieszane odczucia względem tego smartfona, ponieważ on pod niektórymi względami mógłby być ideałem, mógłby być telefonem, który ja bym chętnie kupił, bo jak wiecie, nie lubię wydawać na telefony też nie wiadomo ile. Za dwa, dwa i pół tysiąca do trzech to jest taka moja górna granica jak na razie. A mam wiele problemów też z tym telefonem. Przede wszystkim nie widzę za bardzo jego sensu, ponieważ zmian względem dziesięć cztery jest naprawdę mało. Jest aparat czterdzieści osiem, a nie dwanaście, ale nie wydaje mi się, żeby jakość zdjęć była jakoś super polepszo-, poprawiona. Musiałbym zobaczyć dwa koło siebie. E, jest ekran o zamiast sześć zero, sześć jeden, więc to jest żadna zmiana tak naprawdę. Nie odczuwa się tego, więc to są zmiany praktycznie niezauważalne. Jest dużo fajnych rzeczy, jak jest taka przyjemna ta obudowa, bardzo leciutki, ekran jest spoko, e, mini jack jest, wodoszczelność jest, bateria jest sztosem jak jasna cholera, ale jest tylko sześćdziesiąt herców. Mogłoby to działać troszkę szybciej, troszkę sprawniej. Ładowanie jest też takim troszkę żarcikiem. Ten aparat też by się przydało, żeby był trochę lepszy i wtedy to byłby fajny telefon. Jak na razie mogę komuś polecić, jak ktoś szuka telefonu normalnego, niepancernego, z kozacką baterią. Musi czasem cyknąć zdjęcie, musi pokorzystać normalnie smartfona i nie oczekuje nie wiadomo czego. To jest sztosiwo telefon do takich zastosowań. Jeżeli ktoś szuka najlepszego telefonu, najbardziej uniwersalnego telefonu do tych dwóch dwieście, bo obecnie tyle kosztuje ten, ten Louis dwa dwieście, można go znaleźć w większości sklepów, to wydaje mi się, że to nie jest najlepszy wybór, ale dajcie znać oczywiście, co Wy sądzicie. Mi się z niego korzystało przyjemnie, ale oczekiwałbym chyba czegoś troszkę lepszego. Chciałbym coś trochę lepszego, bo to ta dziesiątka wydaje mi się, że hitem nie została i już chyba nie zostanie. Pozdro.